Elektrycznego symbolem jest po prostu V. V w przypadku, duże V w przypadku potencjału grawitacyjnego występuje właśnie symbol V z indeksem G przez analogię z symbolem potencjału pola elektrycznego, ale, ale też jest, występuje inne oznaczenie jako małe, małe phi. Tak, kąt, kąt często opisywany był kąt, właśnie definicja kąta przy prędkości kątowej, to właśnie też phi był jako kąt, a tu też małe phi to jest również potencjał, ale oznaczymy to jako V G, V G, czy potencjał grawitacyjny, żeby było podobieństwo z potencjałem właśnie elektrycznym. I definicja potencjału grawitacyjnego to jest energia potencjalna przez masę ciała, które, które właśnie ma tą energię potencjalną, a w przypadku potencjału elektrycznego to jest energia potencjalna podzielona przez, przez ładunek, ładunek ciała, które ma tą energię potencjalną. Jednostką potencjału grawitacyjnego to jest to jednostka energii przez jednostkę masy, czyli joule przez kilogram. Tu jest joule przez coulomb. Ta, ta jednostka nie ma swojej nazwy, a joule przez coulomb ma i to jest volt. Więc widzimy, że, że ten pot, właśnie potencjał elektryczny wyraża się w voltach. My, my wiemy, że napięcie elektryczne to, to jest też wyraża się w voltach. Zresztą ja już wcześniej omawialiśmy już częściowo prąd elektryczny. Ta, taką wrzutkę zrobiliśmy wcześniej, już dwukrotnie nawet. Więc no teraz się pojawia właśnie, co to, czym jest ten, te, to napięcie. Zresztą my to później wyjaśnimy, właśnie wykażemy, że napięcie elektryczne to jest nic innego, tylko różnica tych potencjałów elektrycznych i nie dziwimy się, że napięcie jest w voltach i również potencjał jest w voltach. Tak? I w polu centralnym obliczymy zgodnie z tym wzorem potencjał grawitacyjnym. Trzeba wstawić wzór na energię potencjalną w polu centralnym, czy ten wzór tu, o ten wzór trzeba wstawić w miejsce energii potencjalnej. Wstawiliśmy, to M małe ulega skróceniu i potencjał grawitacyjny zależy tylko od masy ciała, które wytwarza to pole, a nie od masy ciała, które, które wykorzystane było do, do badania tego pola. I podobnie jest tu. W miejsce energii potencjalnej w polu centralnym trzeba wstawić ten wzór. Wstawiamy. Q małe ulega skróceniu. Wychodzi nam wzór K, Q duże przez R i ten potencjał jest dodatni, gdy Q jest dodatnie, jest ujemny, gdy Q jest ujemny. A tu ten potencjał grawitacyjny zawsze w polu centralnym jest ujemny, bo masa zawsze jest dodatnia.
I to tyle tych podobieństw, jeżeli chodzi o pole grawitacyjne, pole elektryczne, i potem już się zajmiemy tymi innymi własnościami pola elektrycznego i tam, gdzie już są, są inne własności, gdzie nie ma już analogii z polem grawitacyjnym, ale dobrze jest mieć w jednym miejscu te wszystkie, te dwa działy, jak gdyby te podstawowe informacje w jednym miejscu, tak do, będzie służyło to również do powtórzenia, powtórzenia. No na razie już chyba tyle, więcej Wam już nie powiem. I tak tego było dużo. Jeszcze ułożę sobie te kartki. Tak. Że mi to zajęło cztery strony A cztery. Troszkę czasu Wam zajmie zrobienie tej notatki, ale warto, warto, żeby w jednym miejscu było bardzo dużo ważnych informacji do powtórzenia właśnie jakiegoś przypomnienia. Także łatwiej jest jeszcze łatwiej jest coś zapamiętywać, jeżeli coś podobne, podobnego się w innym dziale analizowało, podobne, podobne były matematyczny opis był podobny, także to myślę, że jest to celowe. Także dziękuję tu za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia.